W kombinezonach występują zawodnicy z Gdańska, takie niebiesko-żółte, bardzo trudno ich rozpoznać. Ale w wyścigu piątym bez wątpienia na polu pierwszym w kasku białym Krzysztof Pecyna, na torze drugim czerwony Jonsson, w żółtym Pfeiffer, w niebieskim Cieślewicz. Dobrze ze startu Andreas Jonsson, nieco wyrzuciło Tomasza Cieślewicza, ale na prowadzeniu w tej chwili para gorzowska! Upadek na prowadzeniu Krzysztofa Pecyny, zupełnie y, niespodziewany uślizg. Sędzia nie przerywa wyścigu, Jonsson i Cieślewicz. Kontynuuje jazdę w tej chwili Pecyna, ale to gorzowianie dyktują warunki w tym wyścigu. Jonsson i Cieślewicz. Tuż za nimi Adam Pfeiffer, tuż za Tomkiem Cieślewiczem. Krzysztof Pecyna już zrezygnował z jazdy. Adam Pfeiffer atakuje teraz po szerokiej. Tomek trzyma krawężnik. Jeszcze desperacki atak Adama Pfeiffera po zewnętrzne, ale Tomasz Cieślewicz utrzymuje kilkumetrową przewagę nad zawodnikiem z Gdańska. Ostatni atak Cieślewicza i nie, nie da rady Tomaszowi Cieślewiczowi, a więc kolejne podwójne zwycięstwo gorzowian w wyścigu piątym. Pierwszy Andreas Jonsson, no rehabilitacja za swój pierwszy start. Drugi Tomasz Cieślewicz, również rehabilitacja ze swojego, za swój pierwszy wyścig. Trzeci przyjechał Adam Pfeiffer, nie ukończył wyścigu Krzysztof, w którym zobaczymy Toniego Rickardssona, Romana Poważnego, Pawła Duszyńskiego i Rafała Okoniewskiego. Jak wspominałem wcześniej, Tony Rickardsson dzień wcześniej wygrał memoriał imieniem Jana Ciszewskiego. To było w sobotę, w piątek startował w lidze angielskiej, w czwartek również startował w lidze angielskiej. Dziś jest w Gorzowie, bardzo pracowite dni Tony'ego Rickardssona, aktualnego indywidualnego mistrza świata. Tony Rickardsson na polu pierwszym w kasku żółtym, obok niego w kasku niebieskim Roman Poważny, to właśnie ten zawodnik. Paweł Duszyński wystartuje w kasku białym z pola trzeciego i najbliżej bandy w kasku czerwonym Rafał Okoniewski. Szósty wyścig, zawodnicy już pod taśmą startową. Zielone światło! Tony Rickardsson! Tony Rickardsson najlepiej ze startu. Gorzowska para na drugim, na trzecim miejscu. Po zewnętrznej Rafał Okoniewski, bliżej krawężnika Roman Poważny. Paweł Duszyński na końcu. Tony Rickardsson. Za nim Rafał Okoniewski, Roman Poważny i Paweł Duszyński. Tony Rickardsson już około dwudziestu metrów przewagi nad Rafałem Okoniewskim.
Ale musi walczyć o trzecią pozycję Roman Poważny, który atakowany jest przez Pawła Duszyńskiego, choć teraz nieco odjechał swojemu rywalowi. Roman Rickardsson drugi, Okoniewski trzeci, Poważny czwarty, Duszyński i chyba nic w tym wyścigu się już nie zmieni. Rafał Okoniewski też miał bardzo pracowite dni. Do tego jeszcze powrócimy. Tymczasem zwycięstwo Toniego Rickardssona, drugi Rafał Okoniewski, trzeci Roman Poważny, bez punktu Paweł Duszyński. Siódmy wyścig pojedynku pomiędzy Pergo Gorzów Lotos Wybrzeżem Gdańsk. W kasku białym w tym wyścigu wystartuje Robert Kępiński, w niebieskim Tomasz Cieślewicz, w żółtym Sebastian Ułamek i w czerwonym Andreas Jonsson. Robert Kępiński jak do tej pory w dwóch startach jeden punkt, Tomasz Cieślewicz trzy punkty, Sebastian Ułamek cztery i Andreas Jonsson trzy punkty. Najbliżej krawężnika w kasku białym Robert Kępiński, obok niego niebieski Tomasz Cieślewicz, żółty Sebastian Ułamek, czerwony Andreas Jonsson. Tomasz Cieślewicz, a jednak gdańszczanie wychodzą na prowadzenie. Andreas Jonsson szarżuje po zewnętrznej. Obaj gorzowianie wyprzedzają w tej chwili Roberta Kępińskiego, ale ten nie ustępuje, jest w tej chwili na trzeciej pozycji na prowadzeniu Sebastian Ułamek, Andreas Jonsson, Robert Kępiński i Tomasz Cieślewicz. Czy Andreas Jonsson zdoła dogonić Sebastiana Ułamka? A Tomasz Cieślewicz Roberta Kępińskiego. Szeroko jedzie Sebastian Ułamek, środkiem toru Andreas Jonsson. Teraz po szerokiej Tomasz Cieślewicz, ale ten atak nie może przynieść skutku dla Pawła Cieślewicza. Sebastian Ułamek i Andreas Jonsson toczą walkę o pierwszą pozycję, od trzecią Tomasz Cieślewicz, Robert Kępiński. Więc jednak Sebastian Ułamek, Andreas Jonsson, Robert Kępiński i Tomasz Cieślewicz. Zmiana w miejsce Romana Poważnego wystartuje Krzysztof Cegielski, obok niego w kasku czerwonym na torze pierwszym Rafał Okoniewski, w kasku żółtym Adam Pfeiffer, w kasku białym Krzysztof Pecyna, no i w niebieskim Krzysztof Cegielski. Mówiłem, że Okoniewski miał bardzo pracowite dni. W niedzielę startował w Rzeszowie, we wtorek w Gdańsku w przełożonym półfinale młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski, później w czwartek w Makowej.
W eliminacjach indywidualnych Mistrzostw Europy Juniorów. Dziś na torze w Gorzowie. Na razie dwa punkty, no i defekt na prowadzeniu w swoim pierwszym wyścigu. Zobaczymy, jak będzie w wyścigu ósmym. Rafał Okoniewski, kask czerwony. W kasku żółtym Adam Pfeiffer, w kasku niebieskim Krzysztof Cegielski, w miejsce Romana Poważnego i w kasku białym Krzysztof Pecyna. Bardzo długo sędzia trzymał zawodników na starcie, ale dobry start Gorzowian w zamian za to. Na prowadzeniu Okoniewski, drugi jest Cegielski. W tej chwili na trzeciej pozycji Krzysztof Pecyna, a zamyka stopę Adam Pfeiffer. Cegielski musi otwierać ataki Pecyny. Z przodu Okoniewski. Pecyna szeroko, Cegielski bliżej krawężnika. A Adam Pfeiffer na czwartej pozycji, z przodu nadal Rafał Okoniewski. Drugi Krzysztof Cegielski, a za nim dwójka Gdańszczan, Pecyna i Pfeiffer. Ostatnie okrążenie przed zawodnikami. Daleko z przodu Rafał Okoniewski. trzydzieści metrów za nim Krzysztof Cegielski. Dalsze piętnaście Krzysztof Pecyna i podwójne zwycięstwo Gorzowian w wyścigu ósmym. Wspaniale rozegrali pierwszy łuk Gorzowianie. Zwyciężył Rafał Okoniewski, dziękujący teraz sobie zawodnicy gorzowscy Okoniewski i Cegielski, który przyjechał drugi. Pfeiffer, Adam Pfeiffer na miejscu czwartym, no a miejsce trzecie i jeden punkt to Krzysztof Pecyna, więc pięć do jednego w wyścigu ósmym, dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden na korzyść Pergo. Po dziewiąty wyścig niezwykle emocjonujących zawodów pomiędzy Pergo Gorzów i Lotosem Wybrzezem Gdańsk. Po ośmiu wyścigach prowadzenie gospodarzy dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden. Paweł Duszyński w kasku niebieskim Piotr Paluch, w kasku żółtym Tony Richardson, najbliżej bandy czerwonym Tomasz Bajerski. Duszyński, Paluch, Richardson, Bajerski. Piotr Paluch dotyka taśmy. Nie wytrzymał, nie wytrzymał Piotr Paluch na starcie i Powtórka w trzyosobowym składzie. Tomasz yy, Bajerski, Tony Rickardsson i Paweł Duszyński. Natomiast wykluczono oczywiście Piotr Kaluka. Szkoda, szkoda, bo po dwóch zwycięstwach na pewno Piotrek jest na fali. Bardzo y, chciał chyba strzelić się.